He, he, hej, siemaneczko ludzie, tu wasz Kichalik jeden, a to jest y, pierwszy odcinek taki pokazówkowy troszeczkę, jak będę lamił w grę War Thunder. Mm, Thunder. O, będę koksu i powiem Thunder. Gram Amerykańcami. Ten samolot z rezerwy oczywiście. Jazda, mam pierwszy level. Mogę kupić już jakiś myśliwiec, ale... Czy ten myśliwiec, to nie myśliwiec, tylko tam jakiś... O, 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 przedziera się, przedziera się jakiś koleś. Ciśniemy go, ciśniemy dziada. O Jezu. Przeciążenia. Te przeciążenia. Dobra, damy sobie spokój z nim. To jest bardzo fa-, o kurde, ktoś do mnie wali w ogóle. A tam lata. O ty dziadu. O jaki koleś. Uihihi. Wcześniej grałem troszeczkę, żeby się trochę oblatać. Mm, tym. Trafienie. Yeah. Oh yeah. Dobra, sramy kolesia, sramy kolesia. No nie podlatuj mi mój baranie. Ja do niego strzelam. Yeah. Ostatnio miałem miękkie lądowanie z tego. Miękkie lądowanie, mimo że wylądowałem z, że tak powiem, jaki koksu. On rozdupia wszystkie jednostki. Czy zobaczycie w moim wykonaniu killa? Chyba tak. <laughs> Skończyła mi się amunicja. Kurde no. Ja w górę, w górę, w górę. Wow. O, jak wyrżnął tamten. Dobra, za trzy, dwie, jedną. Mamy amunicję. Tysiąc naboi. Jazda. Mm. Trafienie. Miałem dużo asyst wcześniej, ale też miałem nieźle, jeśli chodzi o kille. Yeah, dostał. Asysta! No to lecimy na kolejnego. No ale zaraz, może byśmy im jednostkę jakąś odwalili. Asysta! Yeah! Lecimy na samolot. <laughs> Szybkie są te rozgrywki, o już widzę, że wygrywamy. I wygraliśmy.
Wii! Na koniec jeszcze żeśmy zderzyli. Uuu! E, fajnie, fajnie było, fajnie było. No giera wciąga. Wcześniej za pierwszym razem jak grałem byłem trzeci, potem byłem trzeci, potem byłem czwarty. No i teraz jestem dalej. Dobra. Dobra, <clears throat> dobra kochani, na tym zakończymy ten odcinek. Jeżeli wam się podobało, to oceniajcie. Może będzie z tego seria, zobaczymy. Trzymajcie się i na razie.